Witam wszystkich na moim kanale, jestem Iza. Zapraszam na tarota codziennego. Dziś mamy czwartek, dwudziestego drugiego września. Sprawdzimy, jaki będzie dzisiejszy dzień dla wszystkich znaków zodiaku. Czwartek, dwudziestego drugiego września. Jaki będzie dzisiejszy dzień? Czwartek, dwudziestego drugiego września. Najpierw oczywiście zaczynamy od osób spod znaku barana. Tutaj karta pokazuje, że prawdopodobnie w dniu dzisiejszym możecie spodziewać się jakichś gości. Ktoś do Was przybędzie, być może to Wy wybierzecie się w jakąś podróż. Tutaj karta też pokazuje wzmożony kontakt drogą zdalną. Jeżeli chodzi o osoby spod znaku byka, karta świata, czyli kontakt z osobami z zagranicy, wyjazd za granicę. Karta może mówić też o tym, że pewien etap w Waszym życiu właśnie dobiegł końca. Tutaj też karta pokazuje, żebyście bardziej dali się odnaleźć. Jeżeli prowadzicie własną działalność gospodarczą, tutaj dobrze jest akurat nawiązać współpracę z osobami z zagranicy. Jeżeli chodzi o bliźnięta, karta zaciskania pasa, czwórka monet, czyli nie wydawajcie więcej niż macie, trzymajcie się swoich zasad, swoich reguł. Osoby spod znaku raka, tutaj u Was będą duże pieniądze. Karta dziesiątki monet mówi o dobrych inwestycjach. Śmiało możecie kupić sobie jakąś nieruchomość. Też śmiało możecie wejść w różnego rodzaju współpracę, założyć własną działalność gospodarczą, dobrze zainwestować swoje pieniądze. Mi bardzo często ta karta po prostu pokazuje dzień wypłaty. Jeżeli chodzi o lwy, karta trójki kielichów, czyli moment świętowania, jakiegoś takiego spotkania w większej grupie. Tutaj karta też może mówić o tym, że w dniu dzisiejszym odczujecie, że nie zostaliście zbyt poważnie potraktowani. Pewna sytuacja może wydać Wam się właśnie nie do końca poważna. Jeżeli jesteście w stałych relacjach, może się okazać, że jest jeszcze ktoś trzeci. Osoby spod znaku Panny. Karta piątki monet, czyli uważajcie dziś na różnego rodzaju straty, zguby. Być może odczujecie pewnego rodzaju braki. Wagi. Dziewiątka kielichów, czyli karta udawania kogoś, kim tak naprawdę się nie jest. Być może będziecie mieli kontakt z taką osobą, z kimś, kto bardziej dba o swoje dobro, z kimś, kto troszeczkę może pokoloryzować siebie, różnego rodzaju sytuacje. Tutaj też uważajcie, aby właśnie nie wykazywać się w dniu dzisiejszym taką egoistyczną postawą. Osoby spod znaku Skorpiona w dniu dzisiejszym mogą poczuć się zranione, możecie trochę popłakać, może być to ogólnie dla Was taki bardzo smutny dzień. Jeżeli chodzi o Strzelce, spodziewajcie się dziś jakiejś pomocy. Jest to dobry dzień na pisanie różnego rodzaju um, dokumentów powiązanych właśnie z jakimiś dotacjami, zapomogami. Tutaj też uważajcie na to, żeby zachować właśnie taką, taki balans, jeżeli chodzi o dawanie i branie. Osoby spod znaku Koziorożca. Karta siódemki mieczy może mówić o takich sytuacjach, w których poczujecie się wykorzystani, oszukani. Ktoś może być przebiegły, taki cwany. Tutaj karta może pokazywać, że to właśnie wy w dniu dzisiejszym powinniście wykazać się właśnie takimi cechami. Jeżeli chodzi o wodniki, karta szóstki kielichów, czyli być może w dniu dzisiejszym ważną rolę mogą odegrać jakieś dzieci. Możecie się dowiedzieć o ciąży, o narodzinach jakiegoś dziecka. Być może sprawy z przeszłości jeszcze nie do, zostały zakończone. Tutaj też wspomnieniami właśnie możecie wracać do tego, co było kiedyś. I jeżeli chodzi o ryby, karta rycerza mieczy. Kłótnie, spory, jakieś nieporozumienia, ogólnie jakieś konflikty, jeżeli chodzi o komunikację. A też może się zdarzyć taka sytuacja, że właśnie w dniu dzisiejszym będziecie mieć tak zwany cięty język, być może powiecie troszeczkę za dużo i będziecie tego żałować. Tak więc to tyle, jeżeli chodzi o dzień dzisiejszy. Wszystkim życzę udanego czwartku i zapraszam Was na jutro. Pa, pa!